Witam Was serdecznie w odcinku informacyjnym na kanale Króla Elfów. Pojawiają się dzisiaj dwa odcinki informacyjne na dwóch różnych kanałach i zaraz będzie o tym informacja. Jednakże pierwsza, bardzo ważna i dość smutna informacja to jest to, że na razie kanał Mroczny Król Elfów, czy bardziej znany Król Elfów, zostaje na razie kanał zawieszony. Na tym kanale nie będzie się na razie pojawiało nic. Z powodu z tego, że kanał zostaje zawieszony, jest kilka. Jednakże wy wiecie, które i jakie były te powody, ale jednakże nie zostawiam was samego, ponieważ przechodzę na drugi kanał i powodem tego, że również zawieszam ten kanał, jest jednym to, że chcę się zająć moją ligą ProLeague F1 Poland, następnie ProLeague Project Cars Poland. To również będzie brane pod uwagę, jednakże na razie, jak wiecie, Project Cars zostało przesunięte na miesiąc marzec 2015 roku. Jednakże chodzi o ligę, postanowiłem zająć się ligą. Powstał prywatny, oficjalny kanał ligi. Link macie tutaj teraz podany do tego kanału, możecie subskrybować i oglądać. Na tym kanale będą pojawiać się informacje związane z onboardy, wywiady, konferencje prasowe powyścigowe i to, co chcę wprowadzić, czyli komentarze, wyścigi z komentarzem. Będę chciał zwerbować jednego dość sławnego komentarza. Sławnego, dziwnie to zabrzmiało, może sławnego youtubera, który dość też dobrze komentuje i znacie go z dość takiej ciekawej perspektywy. Nie wiem, czy zgadniecie, o kogo mi chodzi. Zobaczymy, czy mi się uda go zwerbować. Na razie nie informuję, nie podaję żadnych danych, bo jeszcze z tą osobą nawet nie rozmawiałem, tylko dzisiaj mi w pracy wpadł taki pomysł, aby go spróbować zwerbować i z nim to komentować, bo pewnie kojarzycie, o kogo mi chodzi, a jak kojarzycie, to wpiszcie na komentarzach. To jest jedna z tych dobrych wiadomości. Zła to jest to, że na razie kanał zawieszam, nie będzie się pojawiało nic. Dobra wiadomość to jest to, że najprawdopodobniej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, dostanę baner, dostanę awatar, to ruszy Sowim Okiem i na razie będziemy się starać tam troszkę rozwijać. No, fakt faktem gry, kanał YouTube związany z grami jest już dosyć tutaj rozbudowany w Polsce ogólnie. Fakt faktem motorsport no słabo, ale przyjrzymy się prawdzie w oczy, motorsport w Polsce jest mniej sławny niż piłka nożna i trudno się będzie na tym wybić. Oczywiście są już osoby dobrze wybite, takie jak na przykład W Polsce Mr. Ernie Bird czy Kondiasz to są osoby, które na razie na tym etapie tam rządzą. Więc na razie damy sobie spokój i pójdziemy właśnie w kierunku ligi. Tak jak mówię, będę chciał zwerbować pewną osobę do komentowania wyścigów a la AOR, czyli będą pojawiały się wyścigi z komentarzem, czyli taki, można powiedzieć, live z wyścigu, coś a la Borowczyk i reszta ekipy. No a na Sowim Okiem będą oczywiście konferencje prasowe, przegląd F1 Racing i podsumowanie zapowiedzi Grand Prix Formuły 1. Może mi się to uda przynajmniej troszkę rozwinąć, troszkę Wam popowiadać coś o Formule 1. Ciekawostki mogą być jakieś tam, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, mogą się pojawiać w tak zwane vlogi. Już można to organizować, więc to by było na tyle w tym odcinku, na tym kanale, więc tak czy siak ja Was zapraszam jeszcze raz. Tu macie, tutaj w tym momencie macie link do oficjalnego kanału ProLeagueF1Poland. Tu dostaniecie teraz oficjalny link do fanpage'a Ligi ProLeague F1 Poland. A tu dostaniecie oficjalny link do Sowim Okiem. To by było na tyle. Mam nadzieję, że jeszcze jeżeli chodzi o gry, spotkamy się kiedyś. No i jeszcze nie raz będziemy ze sobą rywalizować. Teraz zapraszam Was za chwilkę na kanał ProLeague F1 Poland, kanał na YouTubie, bo tam będą się pojawiały informacje zaraz związane z ligą, bo kilka pomysłów nowych zostało wprowadzonych przed czwartym sezonem. Więc no, na razie do zobaczenia Was wszystkich. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy, może we Wrocławiu, na meetupie. To tylko moje marzenia, ale warte do spełnienia, więc ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, pa pa. Cześć.